Każdy chrześcijanin prędzej czy później będzie musiał przejść przez ciemną dolinę. Moją taką ciemną doliną jest złamane serce. Jest to podstępna ciemna dolina, bo złamane serce sprawia, że człowiek nie zawsze działa trzeźwo. Czasami nie ma czystych intencji i robi coś na pokaz. Złamane serce jest to stan, który sprawia, że często robimy coś, by poznać innych ludzi, działamy na pokaz, lecz niekoniecznie dla Boga. Nie jestem istotą doskonałą. Wiem, że będę musiał przejść przez tą pustynię i poradzić sobie. Jeśli masz złamane serce, proponuję zrobić sobie przerwę od Facebooka, spędzić czas z najbliższymi, tylko z najbliższymi przyjaciółmi, ograniczyć wszystkie czynności, które mogą sprawić, że twoje intencje będą nieszczere. Nie da się, nie będę kłamał, złamane serce dostarcza brudnego paliwa rakietowego, które daje mnóstwo energii, ale jest toksyczne. Pozwala robić mnóstwo rzeczy na pokaz, ale niekoniecznie dla Boga. Jedynym na to antidotum moim zdaniem jest modlitwa. Pustynia i czas tylko z najlepszymi przyjaciółmi. Muszę oczyścić swoje motywacje, zanim dalej będę na Facebooku. Pozdrawiam Was, bracia i siostrzyczki. Jeśli masz złamane serce, to wiem, że zmagasz się z tym samym. Czujesz się niewystarczający, czujesz się jak śmieć, ale wiedz, że twoja wartość jest wykuta na krzyżu w oczach Boga i nikomu nic nie musisz udowadniać. Dla szczerości swoich intencji zablokowałem osobę, która mi serce złamała, aby nie dostarczać sobie brudnego paliwa rakietowego. Jeśli nie chcesz działać na pokaz, proponuję zrobić to samo.
Wiem, że Bóg jest bliski wszystkim, co mają złamane serce. Jeśli przechodzisz przez ten problem, to wiedz, że dla Boga to nie jest żadne zaskoczenie. Wyjdziesz z tej próby silniejszy. Ja nazywam to próbą ognia, która przetapia mnie jak złoto i wydobywa ze mnie żużel. Jeśli ty też doświadczyłeś złamanego serca, to wiedz, że to jest próba. I to jest jedna z tych prób, która boli najbardziej. Bo chore ciało, problemy finansowe nie zaatakują twojego ja. Złamane serce to jest próba, która atakuje twoje ja. Pozdrawiam was, kochani. Trzymcie się.